Dźwig teraz zabierze ramę, przewiezie ją na halę, gdzie zobaczycie, jakie cuda się dzieją. To idzie potężna siła, nie?
No jest mocny.
To wiesz co, to wypadałoby, bo win zniszczymy numer nadwozia, nie? Trzeba go zabezpieczyć może blaszką.
Dobrze.
I te kule.
Wiesz co, numer nadwozia to może wezmę kawałek blaszki, chętniemy ją w 4 miejscach.
Żeby było pewne, no.
Żeby było pewne. To zawsze ślipnie się, a win ci zostanie, nie?
Tak, dobra. A to jakaś guma tu? Bo ja chcę razem z dyframi, ze wszystkim, celowo ją tak przywiozłem, wiesz?
Tak, to winiemy gumą. Dobra, dobra.
Dobrze, że Grzesiek wspomniał o numerach ramy. Inaczej razem z rdzą zniknąłby także win jego Toyoty.
Zobaczcie, właśnie taką blachą będzie zabezpieczony numer nadwozia. Złapiemy go 4 punktami do ramy, później te punkty się odetnie, no i win będzie nienaruszony.
Tu chłopaki zabezpieczają te szpilki, także
A co takie śrutowanie zniszczy gwinty?
zniszczy gwinty.
Ale na to też jest sposób. Wystarczy osłonić je kawałkami gumowego węża.
I czym to jest czyszczone, powiedz?
Jak to, czy to jest śrutowane?
No to jest śrut, normalny metalowy śrut.
To jest stalowy, tak. Stalowy śrut, możesz sobie tam podejść, zobaczyć, tam tego śrutu jest.
Po kokardę pan chciał powiedzieć. To coś, co wygląda jak szary piasek, w rzeczywistości jest metalowym proszkiem.
Zobaczcie, takie drobinki metalu, mini kuleczki. Właśnie takimi kuleczkami będzie śrutowana rama, bo tak się to prawidłowo nazywa.
Śrutowanie to dość brutalny proces. Nie nadaje się do delikatnych blach, jednak rama to twarde żelastwo. Śruty idealnie zerwą z niej warstwę rdzy i resztek konserwacji. Komora zamknięta. Teraz do akcji wkraczają fachowcy, wyglądający trochę jak ratownicy z Czarnobyla. Tu nie ma automatyzacji. Tę ciężką robotę musi wykonać człowiek. Po 2 godzinach dźwig przywiózł oczyszczoną ramę. Dopiero teraz okaże się, czy jest zdrowa jak dzwon, czy dziurawa jak sito.
Tak naprawdę zaniemówiłem. Spodziewałem się czegoś gorszego, a zobaczcie, w jakim to jest stanie. Rama jak nowa. Kilka wstawek, malowanie i fabryka. No zobaczcie, nawet w zakamarkach tutaj wszędzie jest idealnie wyczyszczone. Gdybym szukał tego samochodu sam i sam go wybierał, to bym powiedział, że po prostu trzeba umieć kupić dobrą bazę. Ale tutaj trzeba powiedzieć jedynie o farcie, bo podczas zakupu tego samochodu nie widziałem. Nie do wiary, naprawdę.
Za śrutowanie ramy i mostów Grzesiek zapłacił 800 zł.